Mamy przed sobą płytę z litego drewna z jesionu. Naszym zadaniem jest zabezpieczenie powierzchni płyty przed skutkami użytkowania. Zabezpieczamy olejowoskiem Kunos firmy Livos. Płyta będzie używana jako blat stołu, więc olejowosk musi posiadać atest na kontakt z artykułami spożywczymi. Przed przygotowaniem powierzchnia musi być czysta, wolna od kurzu, co niniejszym czynimy. Na powierzchnię uprzednio wyczyszczoną nakładamy Kunos w kolorze orzech. Nakładamy wzdłuż słoi. Jak widzimy, powierzchnia jest upiększona. Jednym ze sposobów upiększenia jest inkrustacja. Są to wyżłobione nut, w, w, takie rowki, w które <clears throat> można odpowiednio y, wstawić kolor różniący się od tego, którego jest cała płyta wykonana. Może to być drewno, metal lub inny materiał, ale istota jest, żeby wyróżniało się to kolorem. Wtedy osiągniemy efekt tego wzoru. I tak nanosimy na całą powierzchnię. Po nałożeniu zgrubnym na powierzchnię robimy krawędzie. Dokładnie, żeby nie było zacieków. Wszelkie te zacieki rozcieramy na miejsca, które po prostu wymagają tego jeszcze nałożenia. W ten sposób cała ta płyta jest zgrubnie najpierw nałożona, naniesiony na nią olej, ten olejowosk, bo to jest cała kompozycja w tym się znajduje. I po nałożeniu rozcieramy, żeby wszędzie było równo, czyli zgarniamy nadmiar. Po zgarnięciu nadmiaru i po sprawdzeniu, że wszystkie krawędzie i powierzchnie są równo, ten olej roztarty, równo nałożone, nigdzie nie brakuje, zostawiamy to na osiem godzin do wyschnięcia.
Przy kolorze to w ten sposób postępujemy. Natomiast jeżeli mamy bezbarwny, wtedy grubo nakładamy, rozcieramy równo po całej powierzchni, zostawiamy na dziesięć piętnaście minut i czystą szmatką zbieramy cały nadmiar i powierzchnia jest gotowa. Przy kolorach trzeba zwrócić uwagę, żeby było równo roztarte, żeby nie było w jednych miejscach nadmiaru, w drugim brakowało.